Także witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Palion, z nami jest dzisiaj tutaj Payled.
Nowego Snapchata podanego w lewym górnym rogu.
Dobra, widzimy się na pierwszej arence. Dobra, także my tutaj jesteśmy na pierwszej arence, jak tutaj z Payledem. Payled, musisz żyć, Payledzie. Payled nam umarł. RIP Payled 2016. Payled, <laughs> nie używaj tego głosu. I stary, mam jedną skrzynkę. Payled. W ogóle gramy w ogóle sobie tutaj na Vertezie i na 160 lajków będziecie mieli ten TXT, bo prosiliście w poprzednim odcinku.
Palion, gdzie ty być? Znowu mi uciekłeś.
Także, no ja... <laughs> Gdzie ty? O, ty tam jesteś, stary, chodź tutaj.
Ty mi znowu spieprzyć.
Ej, stary, bo ja nie wiem czym... <laughs> Jezus!
Spadłem.
Ja.
Obserwuję cię.
No nie, nie obserwuj mnie. Ale nie rób tego. Ej, stary, strzelają do mnie, pomóż mi. No TNT chcę podłożyć. Idę, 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 idę. Halo, halo, halo.
Ej, Palion!
No stary, co ja mam zrobić? Łoluju! No ale przecież...
Wystarczy ja się.
Jak on mnie wziął na... Ej, Payled, Payled, halo!
No.
Mówię, że jesteśmy na pierwszej ręce. Zdajesz sobie z tego sprawę? Że gramy w klocki?
Jesteśmy na drugiej.
Znaczy w drugiej, co ja gadam. Ja tu jestem przymulony, dlatego
To czemu nic się nie odzywałeś?
w ogóle kamerki nie ma, dlatego... Bo nie wiem, jakoś tak dziwnie, nie?
Ej, a mogę ci coś powiedzieć?
Możesz.
To chodź tu do mnie.
Ale wait, bo ja tutaj drewno zbieram.
O, to nie idź.
Nie. <laughs> No to nie idź. Boże, jakie dźwięki, czekaj, stary.
W ogóle, stary, ja tu skaczę jak skakiłajka jakaś, kurde, nie wiem co.
Ale stary, ty myślisz mi tutaj help, nie?
Ja?
W ogóle u ciebie też rosną takie pomidory?
Nie. Pomidory?
Mogę ci sprzedać, jak chcesz.
Masz, a chcesz bułę?
No kurde, nie, nie.
Bułę?
Siema, Eniu.
Dobra, także jesteśmy tutaj już na kolejnej arence w ogóle w tym odcinku. I Payled nawet nie powiedział, nie przekazał nam wiadomości, co ma na swoim kanale. Może większość... Ej!
Co? A to ty mi zadałeś takie pytanie?
Tak, tak, zadaję i masz na nie odpowiedzieć.
A no,
Bo jak nie...
ja jeszcze nic nie mam, bo ja tak naprawdę jestem nowym youtuberem,
Jak niestety nie,
który ma milion subskrypcji i
to widzowie nie wbiją na twój kanał niestety. Przykro mi. Ej stary, co ja mam zrobić?
żyć, czekaj. Gdzie ty jesteś?
O kurna, no co? Ja nie mogę!
Też spadłeś?
<laughs> Czemu ja ciągle failę w tym odcinku? Dobra, dobra, jesteśmy na kolejnej arence.
Nie, nie abata, żebyś wygrał.
Wygram.
I tak zdedasz, spokojnie, ja tu go dobiję, spokojnie.
Nie, mam sikierkę.
Chcecie, żebym go zabił, jestem
Ja jestem drwalem.
nie wiem jak mówi Seed. Jak mówi Seed, bo tutaj...
Jestem od dziś... Nie wiem.
Tu jestem Seedem teraz, zobacz na mnie.
Dokładnie nie wiem.
To czekaj, sojusz, ja ci pokażę sojusz, chodź tutaj do mnie.
Dokładnie to ja nie wiem. Ja sojusz i ty mnie zaraz tutaj zabijesz. Jak ty mnie zabijesz, to ja nie wiem.
Łap tutaj Nemo, rybkę Nemo łap. I sojusz chcę mieć z tobą, okej?
O luju. Ale mam sikierę. No.
Chodź do mnie i... Co ty zrobiłeś?
Ja nie wiem.
Siema, siema, siema,
Dobra, także my tutaj jesteśmy już na kolejnej arence z Payledem i mam same...
Fly, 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 report.
Nie, ja mam same faile, że mnie... Kurde, Minecraft mnie już dzisiaj zdenerwował. To nie jest śmieszne.
To nagraj Cesa.
To jest żałosne, kurna. Nie no, nie wytrzymuję tego chemicznie.
To chemicznie, a praktycznie?
Pomożesz mi?
No jasne, tylko mi przyjdź pomóc.
<laughs> Dobra, czekaj. Bo na razie muszę iść na środek, a jak mnie ktoś zrzuci...
Nie idź na środek!
No i mnie zabił, no i mnie zabił.
Chodź do mnie. Bo słaby jesteś, mówię ci, chodź do mnie, to ty nie idziesz.
Idź mi stąd! No kurde, przecież to nie ma sensu, kurde. Dobra, także my tutaj jesteśmy już na ostatniej ręce.
I tak jesteś słaby.
No nie, no wiem teraz akurat w tym odcinku tak, ale tak ogółem to jestem mega, super, hiper, ultra. <laughs> No zaraz się... To by było na tyle w tym odcineczku.
Zostaw go.
Dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam na kanał Payleda, Payleda, dokładnie. Subskrybować mnie.
Easy.
Subskrybować mnie, lajkować odcinek, bo na 160 lajków macie TXT.
A mnie bardziej.
W ogóle odcinek jest trochę taki dziwny, bo same faile w ogóle dziś w klocki mi nie szło. Payled oczywiście jak zawsze dobry. Także no, dziękuję za oglądanie.
Ja to prawie, prawie każdą arenę wygrałem.
<laughs> Także dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka.
<laughs>
Cześć!